Super, Alan! To musi się udać. Na pewno się uda. Jak Spektra przyprowadzi tutaj Katy, to <laughs> wtedy rozłóż ten baner, żeby go zobaczyła i krzyknij, że jest twoim całym światem, że ją kochasz i że nie możesz bez niej żyć. Dziękuję, że mi pomagasz. Nie ma sprawy. O nie, Katy idzie. Muszę się schować. Ech, o nie. O tam. Na pewno mnie nie zobaczy. Ale będzie niespodzianka. O czym ty mówisz? Zaraz się przekonasz. O matko, tu w ogóle nie ma zasięgu. No dobra, chodźmy. Dziewczyny, spójrzcie, jakie to słodkie. No dobra, zaczynamy. No dobra. Kocham cię, Katy Noir. Nie no, nie wierzę. Mm. To jest takie słodkie. Nie mogę patrzeć. <laughs> Nie no, nie mogę. Spektra, to nie jest śmieszne. To jest śmieszne. Wcale, że nie. Tak. Dobra, dosyć tego. Dziewczyny, przestańcie. To jest urocze. Mhm. Widzisz, Spektra, co zrobiłaś? Co? Ja? Nie śmiej się, to ty się nie śmiej. Alan, zejdź stamtąd, bo zrobisz sobie krzywdę. Dla ciebie, Katy, mogę nawet sobie odciąć obie nogi i obie ręce. Lepiej nie. Kocham cię, jesteś całym moim światem. Wierszyk, powiedz wierszyk. Co? Aha, dobra. Kocham cię, Katy. Jesteś całym moim światem. Nie mogę bez ciebie żyć. Kompletna porażka. Och, matko, jakie to słodkie. Kocham cię i chcę, żebyśmy wrócili do siebie. To nieprawda. To nieprawda, co mówiła moja była. Nawet nie wiem, która była. Naprawdę. Ja cię kocham, zrobiłbym dla ciebie wszystko. No dobra, ale zejdź już tutaj do mnie, głuptasie. No dobra. Proszę, Katy, mogę nawet dla ciebie... Kocham cię. Mogę, mogę ci się pokłonić, mogę dla ciebie zrobić wszystko, naprawdę. Kocham cię. Najmocniej na świecie. Wysyłam do wszystkich esy, żeby tutaj przyszli. Jakie to urocze. Yy, Tori, wszystko w porządku? Wiesz, nawet jeżeli nie będziesz miała chłopaka, to wiedz, że jestem twoją przyjaciółką i zawsze będę przy tobie. Dziękuję, Abi. Jesteś moją najlepszą straszyciółką. O.
O, auć! Abi. Straszyciółki. Tak, na zawsze. No dobra, a teraz chodź, musisz pogodzić się z kimś jeszcze. Z kim? Z Katy. Ale ja się z nią nie pokłóciłam. Nie, ale musisz z nią pogadać, chodź. No dobra. Katy, proszę wybacz mi. Wybaczysz, błagam cię. Zrobię dla ciebie wszystko, mogę się nawet pofarbować na zielono albo na niebiesko. Jak sobie chcesz, nawet na różowo, żebym był taki jak ty. Proszę, tylko mi wybacz. Wiesz, ja, ja nie wiem, co powiedzieć. Wystarczy, że powiesz tak, że mi wybaczysz i będzie wszystko w porządku. No dobra. <laughs> Wybaczam ci. O, jej! Wszyscy są szczęśliwi. Tak, tylko jeszcze muszę pogadać z Katy. Dobra, idę. Hej, Katy, możemy pogadać? Mm, no dobra. Słuchaj, ja wiem, wiem, że to, co było, to... To był błąd, to wszystko była jedna wielka porażka. Ja chcę się z tobą pogodzić. Chcę, żebyśmy były przyjaciółkami. Ja też tego chcę. No więc jak? Zgoda? No pewnie, kocico. <laughs> Dobra, nie przeszkadzam. Na czym skończyliśmy? A no tak. Jednak jestem całkiem dobra. Dobra, idę do nich. Ła! Witajcie, oto ja! Ja wszystko zaplanowałam. Jestem genialna, wiem. I jestem trochę stuknięta. Dobra, wracam do mojej kryjówki. Aha. Aha, dobra. Co to było? O, dziewczyny! Co się stało, Tori? Um, która jest godzina? Pięć po drugiej. To znaczy, że mamy tylko pięć godzin na spakowanie się, na nocowanie w szkole. O matko! Co? Nie zdążymy! O nie, musimy powiedzieć Katy. Katy!
Co się stało? Mamy mniej niż sześć godzin na spakowanie się. Um, Alan, słońce, słuchaj, wiesz, że cię kocham, ale muszę pędzić. Szybko, bo nie zdążymy. Muszę wszystko spakować. Ups. Matko, ale ze mnie nie zdara. Jeszcze kołdra i moje poduszki. Jak ja się z tym zabiorę? No, chyba się w tym zmieściłam. No, jeszcze zostało jakieś miejsce. Powiem Torci, może będzie chciała się dopakować. Nie, nie zmieszczę się. Będę musiała wziąć parasolkę do ręki, ale jeszcze kołdra. No tak, przecież Viper ma jeszcze miejsce. Pójdę do niej. Dobra, idę. Ups. Samo jedzenie zajęło dużo rzeczy, dużo miejsca. Trzeba coś wypakować.